Jak wyleczyłem rodzinę z 4 chorób. No więc, ponieważ ja nie mam warrozy, nie mam, moje pszczoły nie chorują, są zdrowe, więc musiałem do eksperymentów kupić rójkę, właściwie kupić rodzinę, która była chora. No szukałem tego, bo trudno znaleźć, pszczelarzy nie chcą się przyznać, że ich pszczoły chorują. Ale mam takiego znajomego, do którego wszystkie nieszczęścia się przylepiają. I warroza też. No więc on mi sprzedał taką rodzinę, która miała chorobę zdeformowanych skrzydeł i przez eksperymenty postanowiłem to wyleczyć. No i niestety wyleczyłem, co mi się udało i pozbyłem się warrozy i tego. O, jaki to był osyp dzienny. Tu pszczoły wyrzucały po prostu zdeformowane skrzydeł. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Zdeformowane skrzydeł. Tyle było. Poza tym te pszczoły miały paraliż, jak tu widać. Ledwo się poruszają. I to wszystko zrobiłem w bardzo prosty sposób. Aż trudno uwierzyć, że to jest takie proste. Po prostu tą rodzinę, którą dostałem, wziąłem nadstawki, rozrobiłem cukier 2 do 1 i zalałem całe nadstawki, czyli 10 nadstawek od zera. Nie było żadnej, nie zauważyłem żadnej pustej komórki, wszystko było zalane. Pszczoły z ramek, które przywiozłem, strzepałem wszystko do korpusa. Korpus był ustawiony na dennicy i po prostu strzepałem wszystkie pszczoły. A ramki odstawiłem, te, w których był czerw, całkowicie odstawiłem. Ponieważ Choroba zdeformowanych skrzydeł przenoszona jest przez warozę, a to jest choroba wirusowa. Więc wirus nie dostaje się po prostu przez kontakt cielesny, tylko musi być ukąszenie, czyli tylko wirusy przechodzą, jak warroza ukąsi larwę. Tak, jeśli pszczoły na przykład kontakt mają z pszczołą ze zdeformowanymi skrzydłami, one się w ten sposób nie zarażają. Ta pszczoła musi być ukąszona przez warozę. Jak jej nie ukąsi, no to nie dostanie tej choroby. I jak przerzuciłem zrzuciłem wszystkie pszczoły do korpusu i na to położyłem ramki, położyłem nadstawki z syropem. Więc matka nie mogła czerwić. Przynajmniej przez tydzień czasu, dopóki one nie zrobiły jakiegoś miejsca na tym. Parę komórek. Ale warrozy już nie było, dlatego że warroza została w czerwiu w gnieździe, na ramkach gniazdowych. No więc nie było zarażenia. W ten prosty sposób pozbyłem się dwóch chorób. Trzecią i czwartą chorobę po prostu podałem syrop z modrzewia, z odrostów modrzewia, z odrostów świerku, tak na przemian. I po prostu pszczoły się wyleczyły. Matka znowu czerwi, nie ma osypu, tak jak tu, to był osyp dzienny. O, proszę zobaczyć, tutaj jest pszczoła, zabiera kawałek tego, więc pszczoły przenoszą to, widać to dokładnie. Kawałek tej, tu. Pszczoły przenoszą chorobę wirusowo zdeformowanych skrzydeł. One zabierają ten kawałek, przenoszą do gniazda, potem wchodzą do tego, walczą z pszczołami i w ten sposób przenoszą to.
Dlatego pszczoły, dlatego osy należy zwalczać. Widać to wyraźnie, ona zżera to i w ten sposób zaraża się tym wirusem. To jest moje odkrycie. Tu na ołówku widać to dokładnie, jak ona zżera to zarażony kawałek czerwiu, które wyrzuciły pszczoły. Widać to dokładnie? No, w ten sposób się zaraża. O tym profesorowie nie wiedzą na uczelniach. Nie pokazują tego. Widać to dokładnie, proszę. Tu. Jak wsuwa i w ten sposób się zaraża. Więc wiemy, kto roznosi tą. Przyjrzyjcie się dokładnie. Osy to są. I ona zaraz odleci. Zarazi wszystkie swoje koleżanki, bo one to zeżrą. Nie zjedzą, zeżrą. A jeszcze wracając, ja mówiłem o tym, more to jest śmierć po łacinie i umierać to jest pochodzenia łacińskiego, natomiast żreć jest pochodzenia słowiańskiego. Tak samo jest w języku niemieckim. Essen und fressen. Fressen to krowy, Kühe, Hunde, Katzen, fressen. Der Mensch isst. No, tu widać dokładnie. Macie biologię. No, szczęście po prostu. Kawałek zdeformowany czerwiu ze zdeformowanymi skrzydłami. No zobaczymy, co ona zrobi dalej.
Gdzie słyszeliście o tym, że osy roznoszą chorobę zdeformowanych skrzydeł? Na jakim? Warroza, warroza, nie. To osy są takie. No i poleciała z tym do swojego gniazda. To jest dowód. A ja takie papiery w Biedronce znalazłem i tu klipsami przypinam. Tu jeden klips, tu drugi klips, tam trzeci i to się potem jak to jest zabrudzone, to wyrzucam i daję następne. Także to można w bardzo prosty sposób wyleczyć warrozę, bo przez tydzień matka nie może czerwić. I to można zrobić już po miodobraniu. Jak widać, że jest bardzo zaatakowane, że pszczoły chorują. Całkowicie zalewam nadstawki syropem. Matka nie ma gdzie czerwić, za czym pszczoły zeżrą i zostawią puste komórki. Pszczoły je oczyszczą, to jest kilka dni a ten czerw trudno wyrzucić i tak te pszczoły, które wylęgły się wcześniej, one i tak nie idą do zimowania. Więc można przygotować, a jak jest dużo gwardii, to gwardia jeszcze odbuduje woszczynę i jeszcze zrobi dużo wosku. Także nie ma problemu. Jak ktoś chce, może to Także walka z warrozą jest dużo prostsza, jak to bez chemii, bez tego, tylko trzeba po prostu chcieć. Nie ma przerywania, tak jak izolują matkę przy pomocy izolatorów. Po co wydawać pieniądze i napychać tym imperialistom <laughs> kieszenie, kiedy można w bardzo prosty sposób zwalczyć warrozę i jak ktoś chce, to może jeszcze zastosować kratę odgrodową, żeby po prostu pszczoły ewentualnie, gdyby na jakieś siedziała warroza, żeby się odrapała. Ale to jak się szczepie wszystko i wyrzuci po prostu te ramki gniazdowe na tym, to chyba że ktoś ma ramki po prostu no, odbudowane ramki normalne, gniazdowe, ale żeby nie było na nich, po prostu żeby nie były zaczerwione, po prostu one muszą być biała woszczyzna. Wtedy wszystko się uda. Dobra, koniec.